Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Bvolzor, a oto dwudziesty trzeci odcinek z kariery Mazur od zera do Ekstraklasy. Dzisiaj wielki dzień, dzisiaj gramy w fazie playoff Lidze Ligi Mistrzów. Zmierzymy się z Red Starem Belgrad, czyli z Crveną Zvezdą. Czeka nas bardzo trudny, wyrównany mecz. Zaczniemy meczem na wyjeździe na stadionie imienia Rajka Miticia. Czeka nas naprawdę trud, trudny dwumecz, ale zdecydowanie trafiliśmy niemal najlepiej jak mogliśmy. Jesteśmy na równym poziomie, mamy szansę awansować do jednej ósmej. Gdyż, jeśli się nie mylę, to jest właśnie następna runda. Tak, jedna ósma. No to tak, jeśli chodzi o Ligę Europy, tak wyglądają tutaj te, a jeśli chodzi o Ligę Konferencji, co jest ważne. Raków Częstochowa zmierzy się z Kristiansund. No i mamy jeszcze jeden polski zespół. Proszę, Pogoń Szczecin zmierzy się z Brøndby. Będzie trzeba też te wyniki obserwować. E, nie ma też to... Dobra, jeszcze tutaj kilka meczy. E, zagrałem sobie od ostatniego razu mecz ze Śląskiem. E, no tak, druga nasza porażka w lidze w tym sezonie. Naprawdę wyglądaliśmy dobrze w tym meczu, ale po prostu zabrakło szczęścia. E, dzisiaj rozegramy sobie oba mecze z Crveną Zvezdą, czyli ogółem rozegramy sobie fazę play-off. Na mecz z G K S, z G K S-em Tychy sobie symuluję poza wizją. E, podziało się też trochę w klubie, między innymi na wypożyczenie uciekło kilku zawodników. Między innymi przed chwilą wypożyczyłem Wo-, Wojciecha Stasiaka, który miał swój okres w klubie, ale już się skończył. No i jeszcze kogoś bodaj wypożyczyłem. Tak, Damiana Murawskiego w końcu udało się wypożyczyć. Wy-, udał się on na wypożyczenie do Orgajt, Örgryte, które gra obecnie w Alsef-, Allsvenskan z Göteborga. Poza tym też sprzedaliśmy paru chłopaków, a dokładnie to kil-, kilka osób z młodzieży. Między innymi tutaj odszedł Piotr Gądek, który był wychowankiem klubu. Nieźle się zapowiadał, ale już nie na nasz klub. Dobrze, tutaj teraz nie ma co zbytnio przedłużać. Słyszymy się, gdy wybiorę skład na mecz na stadionie imienia Rajka Riticia. Dobrze, tak oto prezentuje się skład na pierwsze spotkanie na wyjeździe. Czeka nas bardzo trudny mecz w Serbii, na naprawdę gorącym obiekcie. Niemal pięćdziesiąt tysięcy kibiców zna-, znajdzie się na stadionie. Nie ma co ukrywać, jest to mecz o wszystko. Musimy dać siebie absolutnie wszystko, aby do Ełku wrócić z zaliczką. Nie ma co przedłużać, czas zgłosić zespół. No i niech się dzieje wola nieba. Fajnie by było awansować do jednej ósmej. Mam nadzieję, że w tym odcinku to zagwarantujemy, przepraszam, Rajko Miticia, a nie Niticia, co ja powiedziałem przed chwilą. Czeka nas ciężki mecz. Mają kilku ciekawych zawodników, Ziad El Shaibi, Filippo Missori.
Marco Zoldo. A, o kilka ciekawych nazwisk jest Mamadi Diambu. No i w sumie z takich nazwisk, które kojarzę, to tyle. Czeka nas naprawdę wyrównany mecz, w którym mamy szansę na zwycięstwo i na awans dalej. Czas się przekonać, z jakiej gliny jesteśmy ulepieni i czy uda nam się wywalczyć awans do jednej ósmej Ligi Mistrzów. Dobra, już. No to zaczynamy. Zagraliśmy już jeden mecz z Crveną w tej karierze. Była to porażka właśnie na tym stadionie. Choć nie, to była porażka u siebie. Przyjechali do nas i niestety wygrali na naszym stadionie. Teraz mamy szansę w końcu na rewanż i to w meczu o zdecydowanie większą stawkę. Abyśmy poradzili sobie jak najlepiej na naprawdę gorącym terenie w Belgradzie. E, póki co nic się nie dzieje. W pierwszych dwudziestu minutach Crvena oddała dwa strzały, choć absolutnie nie zagrożyły bramce Sawickiego. My natomiast kontrolujemy posiadanie piłki i nie kreujemy absolutnie nic. No póki co ani my, ani Crvena nie może być zadowolona z przebiegu tego meczu. W końcu oddaliśmy strzał na bramkę. Ale nudna pierwsza połowa, o Boże. No Boże. Ech, jak wypaść to w najważniejszym meczu sezonie, sezonu. Mostafa Musawi, potencjalny uraz uda. No niestety nie zagra w tym meczu do końca. Nie pokażę kolejnego. Nie zabłyśnie po raz kolejny w tym sezonie. Pojawia się tutaj Patryk Ganowicz. Bardzo, bardzo niefortunnie. Nasz kluczowy piłkarz wypada i nie wiadomo na jak długo. No, źle się da nas skończyć. Ale póki co w tej połowie absolutnie nic się nie wydarzyło. Nie było nawet ani jednego highlighta. Salamon ma żółtą kartkę i gra słaby mecz. Nie ma opcji, żeby on na drugą połowę wyszedł. Wchodzi tutaj Bartosz Orszulak. No i póki co to by było na tyle. Chłopaków skrytykujemy, jeszcze bardziej ich umotywujemy. I miejmy nadzieję, że druga połowa będzie dla nas lepsza. Póki co dalej nic. Choć teraz w końcu jest highlight. Misiak, dogranie na pole karne. Jeszcze Maj. Strzał ostatecznie nad Filipowiciem, ale niestety nie zakrzepotał w siatce. Dalej jest nerwowo. Dalej jest ciężko. Wilk jest wyczerpany, wchodzi tutaj za niego Konrad Kłak.
I zostały nam jeszcze dwie zmiany, chyba na jedną przerwę. No tak. Powiem, jak sobie wykorzystam, schodzi Misiak. Pojawia się tutaj Dawid Bereszyński i Bartłomiej Smyt za grającego fatalne zawody Latosa. Miejmy nadzieję, że te dwie zmiany odmienią oblicze tego bardzo nudnego meczu. Filipowicz, Mikolić przy piłce Crvena Zvezda, El Shaiwi. No i tyle, zmiana. Piłka na naszej połowie, Orszulak, musiał. Kłak. Rozgrywamy tą piłkę od linii obrony, nie możemy sobie pozwolić teraz na stratę. I nie traci jej Bujak, prowadzi ją, podaje do Orszulaka, Orszulak. Wychodzimy, a i strata to może nas drogo kosztować, ale świetnie się wrócił Orszulak. No i odzyskujemy tą piłkę. Musiał. Wycofuje Sawicki. Maj. Cegiełka. A spokojnie teraz rozgrywamy, nie możemy sobie pozwolić na stratę, to może nas drogo kosztować. Bujak. Bereszyński. Kłak. Ładnie rozgrywamy, Cegiełka przedłużył, Lewandowski. Lewandowski pod polem karnym, Ganowicz! Ganowicz! jeden do zera, siedemdziesiąta trzecia minuta meczu. Patryk Ganowicz, który wszedł za kontuzjowanego Mustafę Mustafiego, daje nam prowadzenie w Belgradzie. Na ten moment w pierwszym meczu z tego dwumeczu prowadzimy w stolicy Serbii. Na tą chwilę to my byśmy zagrali w jednej ósmej finału. Ale teraz pod naszą bramką Crvena Zvezda, ale świetnie Sawicki. Decyduje się na podanie do boku, Lewandowski. Lewandowski ruszył, nikt nie może go zatrzymać. Sławomir Lewandowski, Kłak, Cegiełka. Orszulak, Kłak. Ładnie do Cegiełki, ten jeszcze lepszy przerzut, Smet, Smet, ale gol, ale bramka, ależ oni to zagrali. Trzy minuty po ostatnim trafieniu podwyższamy wynik, dwa zero, Bartłomiej Smyt po świetnym zagraniu Cegiełki. Ależ sobie zagrało dwóch wychowanków Ełckiego Mazura, mamy prowadzenie dwa zero w Belgradzie. Super sprawa. Na ten moment to my zagramy w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. I dalej my przy piłce Bujak, aj, to mogło się skończyć, ale całe szczęście trzeźwy, trzeźwy umysł zachował Paweł Sawicki. Musiał. Bujak. Bujak, fantastyczny pomysł. Ostatecznie nie za mocno, trzy zero, trzy zero, ależ płot Filipowicza, czyli bramkarza gospodarzy, Patryk Ganowicz z dubletem.
Zapowiada się na to, że wyjazd do Ełku dla Crveny Zvezdy będzie tylko formalnością, ależ błędy w obronie popełniają gospodarze. Mamy trzy zero. Doliczone cztery minuty, ale wątpię, by tutaj coś pozytywnego się wydarzyło dla gospodarzy. To jest koniec. Wygrywamy trzy zero w Belgradzie na naprawdę trudnym terenie, na stadionie Rajko Miticia, gdzie zebrało się właśnie czterdzieści osiem tysięcy ludzi, by wspierać Crvenę. Niestety, a dla nas całe szczęście, e, lo-, lokalny gigant zdecydowanie nie podołał presji. Wygrywamy aż trzy do zera. No i wyjazd do Ełku dla Crveny będzie tylko, no, smutną rzeczywistością, gdyż muszę odrobić trzybramkową stratę. Zagraliśmy świetne zawody, choć mecz był nudny. Udało nam się wygrać przewagą trzech bramek. No i ostatecznie pozostaje nam czekać na rewanż w Ełku. Sprawdźmy, czy rozegrane były mecze też i innych europejskich rozgrywek. Wątpię. Do, wrócę do Was na to. Tak samo jak wrócę do Was na mecz rewanżowy i wtedy sobie sprawdzimy. Tak więc słyszymy się, gdy wybiorę skład na mecz rewanżowy z Crveną Zvezdą na Marcinkiewicza w Ełku. A, ostatecznie jeszcze tylko wspomnę. Całe szczęście Mostafa Musawi przeciążył tylko mięsień i będzie dostępny już na rewanżowy mecz. Szybki powrót. Rozegrałem już mecz z G K S-em Tychy, tak samo jak i rozegrane zostały chyba i kolejne mecze pucharowe w europejskich rozgrywkach. Pierw sobie zajrzymy do nas. Wygrywamy z G K S-em Tychy po dobrym meczu dwa do zera, bez żadnego problemu. Graliśmy lepiej. Po bramkach Misiaka i Kłaka zdo-, zaliczamy trzy punkty. I nasza sytuacja w Ekstraklasie wygląda bardzo dobrze, gdyż po dwudziestu dwóch kolejkach mamy zdecydowaną przewagę nad resztą stawki i raczej nie mamy co się o ten sezon tutaj klubowy martwić. Jeśli natomiast chodzi o te ważniejsze rzeczy, jak se poradziły inne zespoły w europejskich pucharach, i co ważniejsze, jak polskie. Jak widzę, w Lidze Mistrzów jeszcze nie wszystko jest rozegrane, ale proszę, już kolejki zostały rozegrane tutaj Ligi Europy, możecie sobie sprawdzić, jak jesteście ciekawi. Ale co ważniejsze, ajajaj, fatalny tydzień dla nas, tylko my wygraliśmy. Pogoń Szczecin poległa u siebie z Brøndby zero do jednego po no, ciężkim meczu. Natomiast Raków u siebie przegrał z Kristiansund. Też po wyrównanym meczu. Oj, będzie, będą czekały ich trudne rewanże na wyjeździe. Niestety zapowiada się na to, że tylko my zagramy dalej w europejskich pucharach. Dobrze, tyle by było z szybkiego update'u. Wrócę do Was, gdy wybiorę skład na rewanż na Marcinkiewicza.
Dobrze, ostatecznie zdecydowałem się wybrać właśnie taki skład na rewanż w Ełku z Crveną Zvezdą, w bramce Długosz, w obronie Lewandowski, Musiał, Kosiorowski, Musiał, pomoc Hamera, Bujak, Cegiełka, no i pierwsza trójka Bereszyński, Musawi i Bartłomiej Smith. Dzień później, dziewiętnastego, zostaną rozegrane pozostałe mecze Ligi Konferencji, więc postaram wam się także to pokazać, gdyż grały tam polskie zespoły. I postaram się też dosymulować do momentu, gdy będziemy zdali naszego rywala w jednej ósmej. Przynajmniej mam nadzieję. Dobrze, nie ma co przedłużać, zgłaszamy skład na rewanżowe spotkanie. Naprawdę, mecz w Belgradzie nam się udał. Było to jedno z naszych najlepszych spotkań w tym sezonie, jeśli chodzi o wynik, gdyż mecz nie był aż tak ciekawy. Mam nadzieję, że u siebie pokażemy jeszcze więcej blasku, no i zagwarantujemy już sobie pewny awans do jednej ósmej finału po raz pierwszy w historii. Bo przypominam, rok temu zostaliśmy na tym etapie zdemolowani bodaj przez Bayern. Nie, jest, nie jestem niestety pewien, ale zostaliśmy zdemolowani na rundzie pucharowej, gdyż z, ledwo co się zakwalifikowaliśmy i mieliśmy dużo mniej szczęścia w losowaniu, za tym idzie. Dobrze, teraz się znowu uciszę. Dobra, czas na rewanż. Zaczyna się od highlightu od razu od środka. Przy piłce Crvena Zvezda, Diambu, Mizori, Simoj. No, nie dajemy im tego rozegrać, choć ci dalej jakimś cudem się utrzymują. Kore. Myślałem, że Kone. Kore, ciekawe nazwisko. A mają oni Kore na obronie i Kone w środku pola. Okej, ciekawa różnorodność. Zjadel Shaivi. Świetne zagranie, Zaibi. Dalej tutaj ich naciskamy. Ale chyba udało im się znaleźć dziurę i przeżyć. Mizori. Mizori. Tylko dzięki Długoszowi nie zaczynamy od falstartu. Rzut rożny ma Crvena Zvezda. Simioj. Dobre dogranie. Wybijamy. Jeszcze Crvena. Nie, Lewandowski jeszcze poprawił. Wiadomo, rzut z autu.
Co za tym idzie, highlight dobiegł końca. Źle zaczynamy pierwszą połowę. Miejmy nadzieję, że niedługo się poprawi. Mamy rzut rożny, Bereszyński, Musawi. Bereszyński do środka, cięta piłka, ale niestety niecelna. Jeszcze tutaj Lewandowski, musiał. Minął Simeoja. Kamera. Cegiełka. Do Bujaka, Bujak. Ładnie to zrobił Bujak, jest w polu karnym, ależ to mogła być bramka naszego kapitana. Niestety broni Laval. No i mamy kolejny rzut rożny. Musawi. Ponownie krótko, Bereszyński. Bujak. Jest na lewej nodze, ale świetny wcisk Kore, ale wciąż przy piłce Mazur. Bujak. Musiał. No i tyle z tej akcji, ale dalej ma przy piłce. Lewandowski. Musawi. Do środka, niecelnie wbija Diambu, ale wciąż my przy piłce. Bujak, Hamera. Cegiełka. Do Bereszyńskiego, a i ten fatalnie przyjął. No i teraz niecelne podanie do Bujaka do boku, ale znów my odzyskaliśmy piłkę. Festiwal błędów. Teraz mamy szansę wyjść do przodu. Bereszyński, świetne zagranie, Smith. No i to jest cztery zero. Choć mógł być spalony, ale wątpię, gdyż asystent nie uniósł chorągiewki. Najpewniej podwyższamy wynik. A się przekonamy, tak jest. Mostafa Musawi, z tego co widziałem, dwudziesta piąta bramka w tym sezonie. Mamy cztery zero Crveno. Świetnie nam się układa ten dwumecz. Gramy od tyłu, musiał. Bujak. Bereszyński. Świetnie to zrobił i to zagranie na Smitha. Klasa światowa, Smith. Niestety broni Laval. Ale to podanie od Bereszyńskiego musiało się podobać. Naprawdę klasa światowa to podanie górą naszego ofensywnego pomocnika, który naprawdę technicznie jest bardzo ciekawym zawodnikiem. Póki co mecz się trochę uspokoił, ale my nie musimy już nic udowadniać. Tylko przypieczętujemy tutaj na Marcinkiewicza przy pełnych trybunach awans. Aj się ta piłka odbiła, ale do wciąż przy piłce Ziad El Sheiwi. Ødegaard. Smith nie zdołał piłki przechwycić, zagranie do środka i tylko tutaj fatalne uderzenie Ciaku nas uratowało. Znowu od swojej bramki Crvena, Laval, dalekie wybicie. Ale wygrał główkę Kosiorowski, teraz jeszcze kolejne wbicie Mikolicia. Ale piłka kończy w rękach Mikołaja Długosza. Musiał. Zagrywamy znowu od tyłu. Lewandowski. Lewandowski, aj, dobry pomysł, ale niestety nie doszedł do tej piłki Mostafa Musawi.
Bardzo nerwowo Crvena Zvezda nie może stracić w tej tercji boiska, gdyż byłoby nieciekawie. No i udało im się utrzymać. Ødegaard. Zoabi. Wycofuje Mikolic. Ziad El Shaiwi. El Shaiwi, Zoabi. Tutaj minął Musioła, Zoabi. Dobre dogranie, nikt nie kryje. I mamy sporo szczęścia teraz, że to był tylko słupek. Naprawdę wyrównany mecz na Marcinkiewicza w Ełku. Można powiedzieć, nawet Crvena kreuje lepsze sytuacje od nas. Ale ostatecznie to my mamy cztery bramki, a oni zero. Schodzi Musiał, gdyż gra bardzo niepewnie, ma żółtą kartkę. Pojawi się tutaj Adam Salamon. No i za cegiełkę jeszcze może wejść tutaj Misiak, może wejść Szymański czy Kłak. Dam Szymańskiego. Dokładniej dam go niżej, a wyżej zagra Bujak. Sprawdźmy, co z tego wyjdzie w drugiej połowie. Mamy cztery bramki przewagi, trudno będzie coś takiego zaprzepaścić. Mam nadzieję, że nam to się nie uda. Gdyż mecz mimo wszystko jest ciężki, po prostu mamy bardzo dużo szczęścia. Całe szczęście. Długosz. Na krótko, Salamon. Kosiorowski. Kamera. Kamera, Bujak. Aj, fatalnie, ale udało się piłkę odzyskać. Kamera, Lewandowski. Jest tu z boku Lewandowski, świetne dogranie, minęło Mizoriego. Jeszcze przy piłce my, Bereszyński. Czy będzie poprawa? Nie, podanie do, do środka. Szymański, Salamon. Niecelny przerzut w stronę Lewandowskiego, ale wciąż przy piłce Mazur. Musiał. Sławomir Lewandowski. Jest z boku Lewandowski, świetne dogranie. I ostatecznie blokuje ten strzał Smyta Mikolić. Kolejny wód rożny dla łódzkiego Mazura. Bereszyński. Musawi. Bereszyński, Szymański, aj świetnie w obronie Ødegaard. Dobra, Musawi zagrał solidne zawody, ale czas dla niego myślę, by odpocząć. Wejdzie Misiek, Michał Misiak w najbliższej zmianie. Szymański, świetne do niego dogranie, broni Lawal. Ponownie krótkie rozegranie, Szymański. Bereszyński. Co on zrobił? Czemu wyszedłeś na aut, chłopie? Bez sensu. Ale dobra, może uda się pod ich bramką piłkę przechwycić. Nie dowiemy się. Oraz zbliża się siedemdziesiąta minuta, wyglądamy lepiej w meczu u siebie. Mimo że Crvena też sytuację tworzy, to my jesteśmy w tym po prostu bardziej solidni. No i robimy to więcej, coraz więcej. Dobra, czas na ostatnie zmiany. Zejdzie Bujak, pojawi się tutaj Konrad Kłak. I za Kosiorowskiego, który zagrał przyzwoite zawody, wchodzi Adrian Maj. Potrzeba trochę doświadczenia w końcu, ostatnich sekundach meczu. Linii obrony. Lawal, dalekie wybicie.
Statecznie przy piłce utrzymuje się Crvena. Maj, świetnie, Szymański, Bereszyński, fantastyczne zagranie, Smith, to jest setka, Bartłomiej Smith, no i on to trafia, dwudziesta szósta bramka w tym sezonie, pięć zero. Świetne zagranie Bereszyńskiego, jego druga asysta w tym meczu. Jeszcze tym bardziej tutaj potwierdza wynik. Bez szans tu by ktokolwiek go doścignął. dwudziesta szósta bramka w tym sezonie, świetnego Polaka. Mamy awans do jednej ósmej. Świetny w wykonaniu naszym dwumecz. Możemy być dumni. Już nie mogę się doczekać losowania. Ostatnie dwie minuty, czas się kończy na Crveny. No i się skończył. Gramy w jednej ósmej finału Ligi Mistrzów. Mamy awans. Po naprawdę dobrym dwumeczu, w którym pokazaliśmy klasę. No i no po prostu w następnych tygodniach wydarzy się ponownie coś pięknego. Dobrze, wrócę do Was na wyniki Ligi Konferencji i pokażę Wam, z kim mierzymy się w kolejnej rundzie. Tak więc słyszymy się za chwileczkę. Mały update, jednak nie będzie losowania, gdyż musiałbym rozegrać tutaj dwa mecze, na co nie mam w tym momencie ochoty, więc niestety dowiecie się dopiero w następnym odcinku, z kim zagram w jednej ósmej. Gdyż musiałbym rozegrać mecze jak i z Widzewem, tak i z Legią. Co teraz mogę zrobić, to pokazać się wyniki pozostałych meczy. Tutaj jeszcze w Lidze Mistrzów nie wszystko się rozegrało. Z kolei w Lidze Europy już wszystko jest wiadome, a w Lidze Konferencji? No niestety. Pogoń Szczecin się żegna z rozrywkami jak i Raków, czyli jesteśmy ostatnim polskim zespołem. Dobrze, czeka nas, czekały nas mecze jednej ósmej na początku marca. Wtedy do Was wrócę. Przy okazji będzie wtedy też nabór, który ma być słaby. A więc tak, dziękuję Wam za oglądanie. Do zobaczenia, mam nadzieję, że w piątek. Cześć.